Zło w naszym życiu codziennym stało się nieomal powszednie. Nie jest ono tylko tematem podwyższającym wartość rynkową filmów sensacyjnych. Jest nieodzownym elementem wiadomości, artykułów prasowych. Zło, czy tego chcemy, czy nie, zaczyna nas dotykać bezpośrednio. W dzisiejszym odcinku Telewizyjnego Biura Śledczego zrekonstruowaliśmy wydarzenia kryminalne, które miały miejsce na terenie Wałbrzycha. Aż trzy z nich to napady rabunkowe z bronią w ręku. Na ich przykładzie chcemy Państwu uświadomić, jak niebezpieczna jest praca na przykład listonosza czy kasjera i że to niebezpieczeństwo może dotknąć również nas, kiedy jesteśmy klientami w instytucjach, które obracają dużymi sumami pieniędzmi. Dobry wieczór, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie Telewizyjnego Biura Śledczego.
Małgosiu, skarbeczku, masz moje polecone? To fajnie.
Sylwek, mam już gotowe pieniądze dla ciebie.
Już biegnę, pani kierowniczko.
To przelicz.
Już przeliczam. Zgadza się, jest super, dziękuję bardzo. Cześć, do widzenia.
No na razie.
Pan Sylwester Pacuła od pięciu lat pracuje w Wałbrzyskim Urzędzie Poczty. Urząd ten znajduje się przy ulicy Słowackiego dziewięć. W pracy jest bardzo szanowany. Nienagannie wypełnia swoje obowiązki służbowe. Teren, po którym roznosi przesyłki, pocztę, pieniądze, zna jak własną kieszeń. dwudziestego czwartego września dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, po dopełnieniu wszelkich formalności, pobraniu przesyłek, wyruszył w teren.
No idzie gościu. Może uda nam się go dzisiaj go trafić.
Musi, przecież roznosi dzisiaj renty.
To ty tutaj zostań, a ja idę zadziałać.
Dawaj pieniądze!
Już ci dam! Już ci dam! Ała! Ratunku, pomocy! No jak mam ci dać, jak mnie bijesz? Ratunku, pomocy! Dlaczego uciekasz? Pomóż mi!
Całe zajście trwało bardzo krótko. Bandyta był niezwykle brutalny. Ciosy, które zadawał panu Sylwestrowi, były tak mocne, że drewniana pałka użyta do napadu pękła w połowie. Pan Sylwester bronił się niezwykle dzielnie, z pełną determinacją. W jednym ręku trzymał torbę, a drugą osłaniał się od ciosów bandyty. W czasie szarpaniny wypadły z torby pieniądze. Sprawca zaczął uciekać. W pierwszym odruchu pan Sylwester zaczął je zbierać, potem jednak ruszył za nim w pogoń. Niestety bandycie udało się zbiec. Wezwana na miejsce policja podjęła natychmiast czynności operacyjne. Użyto psa tropiącego, który zgubił ślad jakieś tysiąc metrów od napadu przy składzie opału. Na podstawie zeznań świadków sporządzono portret pamięciowy sprawcy. Oto on.
Wiek dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, szczupła budowa ciała, wzrost sto siedemdziesiąt pięć do stu osiemdziesięciu centymetrów, twarz pociągła, czoło wysokie, włosy ciemny blond. W dniu napadu ubrany był w granatowe spodnie i bawełnianą koszulę z długimi rękawami. Uwagę mogła zwrócić nienaturalnie sztywna ręka, jak gdyby mężczyzna trzymał coś długiego w rękawie. Proszę Państwa, w tej sprawie policja prosi o kontakt wszystkie osoby, które posiadają jakiekolwiek informacje na temat tego zdarzenia. Prosimy również o kontakt świadków, którzy rozpoznają mężczyznę z portretu pamięciowego. Informacje proszę kierować do oficera dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu pod numer telefonu kierunkowy zero siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia trzysta sześćdziesiąt lub do Wydziału Kryminalnego Wałbrzyskiej Policji pod numer telefonu kierunkowy zero siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dwieście trzynaście.
Dzień dobry, poproszę dwa znaczki na list.
Złoty czterdzieści poproszę.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zrealizować czek.
Dowód poproszę.
Jesteśmy w Wałbrzychu przy ulicy Broniewskiego sześćdziesiąt pięć. Znajduje się tutaj nieduży urząd pocztowy położony w bardzo ruchliwej części miasta, niedaleko pasażu handlowego i placu targowego. pierwszego lipca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku o godzinie ósmej pięćdziesiąt ze względu na wczesną porę w tej części miasta panował nieduży ruch.
Spokój, to jest napad!
Spokojnie, nikomu się nic nie stanie.
Dawaj forsę, ale wszystko, bez numerów żadnych. Szybciej. Na zaplecze. Zamknęła się. Trzeba spadać.
Łupem bandytów padła pewna suma pieniędzy. Obaj sprawcy próbowali dostać się na zaplecze urzędu poczty, sądząc, że tam znajduje się większa gotówka, a może, co jest bardziej prawdopodobne zdaniem policji, chcieli sobie skrócić drogę ucieczki. Tylko dzięki przytomności pracowników poczty nie udało im się sforsować dobrze zamkniętych drzwi.
Chodź w prawo.
Nie, chodź tu!
Sprawcy najprawdopodobniej nie pochodzili z Wałbrzycha. Możliwe jest też, że przed napadem nie dokonali rozpoznania terenu. Wyraźnie nie wiedzieli, jak trafić na tyły poczty. Tam mogli mieć zaparkowany samochód. Ich trasa ucieczki wiodła ulicą Broniewskiego przez pasaż handlowy, gdzie znajduje się tak zwany Mrówkowiec i miejskie targowisko. Na miejscu zdarzenia policja zabezpieczyła ślady, jakie pozostawili po sobie. Na podstawie zeznań świadków sporządzono portret pamięciowy jednego z bandytów. Pokażmy go. Wiek około dwudziestu lat, wzrost sto siedemdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, szczupła budowa ciała, twarz pociągła, nos duży, włosy blond, krótkie, zaczesane do góry. Po zdjęciu kominiarki mogły być zmierzwione lub ułożone na bok. Obaj mężczyźni ubrani byli w ciemne spodnie i bluzy oraz sportowe buty. Policja prosi o kontakt wszystkie osoby, które rozpoznały mężczyznę przedstawionego przez nas na portrecie pamięciowym. Prosimy również o kontakt osoby, które znają okoliczności i sprawców tego napadu. Proszę Państwa, informacje proszę kierować do Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu pod numer telefonu kierunkowy zero siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia trzysta sześćdziesiąt lub do Wydziału Kryminalnego tej policji pod numer telefonu kierunkowy zero siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dwieście trzynaście.
Mamo! Mamo! Mamo!
Co chcesz, Kasiu?
Mamo, tu nikogo nie ma, nudzi mi się.
Zaraz do ciebie zejdę, tylko wyłączę czajnik.
Sześcioletnia Kasia razem z mamą mieszka w starej części Wałbrzycha. Jest miłą, pogodną dziewczynką. Oczywiście dzieci w tym wieku nie mają jeszcze poważnych obowiązków. Świat poznają przez zabawę i kontakt z rówieśnikami. Ulubionym miejscem zabawy dzieciaków jest podwórko. ósmego maja dziewięćdziesiątego dziewiątego roku około godziny trzynastej trzydzieści Kasia wyszła z domu, ale na placu zabaw nie było żadnej koleżanki.
Mamo! Mamo!
O Boże, to Kasia.
Ratunku, puść mnie!
Ratunku, puść mnie!
Słyszałeś? Coś jakby z tamtego bloku. Chodź, pójdziemy zobaczyć.
O Boże, to moje dziecko. Panowie, to chyba moja córka.
Co się stało?
To chyba w piwnicy, nie wiem.
Małej dziewczynce na szczęście nic się nie stało. Czy na pewno nic? Sprawca dusił ją, próbował rozbierać i dotykał jej ciała. Dla dziecka to był szok i zapewne minie bardzo dużo czasu, zanim wymaże z pamięci wydarzenie, które rozegrało się ósmego maja dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w pobliżu jej domu. Sprawca uciekał przez ogródki działkowe ciągnące się wzdłuż ulicy Andersa. Co prawda jeden z pracowników budowlanych podjął za nim pościg, ale bezskutecznie nie dogonił pedofila. Na podstawie zeznań świadków policja sporządziła portret pamięciowy zboczeńca, który napastował sześcioletnie dziecko. Przyjrzyjmy mu się. Mężczyzna w wieku dwudziestu do dwudziestu jeden lat, wzrost około stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów, sylwetka szczupła, twarz owalna, dolna warga gruba, wydatna lub opuchnięta, oczy niebieskie lub szare, włosy blond z rudym odcieniem ścięte na jeża. Mężczyzna ubrany był w jasne dresowe spodnie, beżową bluzę, na której z przodu i z tyłu widniały zielono-niebieskie pasy. Na nogach miał sportowe buty z czerwono-niebieskimi wzorami. Wszystkie osoby, które rozpoznały mężczyznę przedstawionego na portrecie pamięciowym, prosimy o kontakt z oficerem dyżurnym Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu pod numerem telefonu kierunkowy zero siedem cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia trzysta sześćdziesiąt lub z Wydziałem Kryminalnym Wałbrzyskiej Policji pod numerem telefonu kierunkowy zero siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dwieście trzynaście. Proszę Państwa, ewentualnym świadkom policja gwarantuje absolutną anonimowość.
To nie zaszkodzi oczom? W telewizji mu mówili, że y, by patrzeć przez klisz albo przez specjalne okulary.
Nie, to będzie dobre. Kiedyś tylko takie mieli.
Szkoda, że nie mam aparatu, mogłyby wyjść ciekawe zdjęcia.
No tak, epokowe wydarzenie. Wy idziecie, a ja nie mogę zostawić kasy.
Znajdujemy się przed bramą wjazdową Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych. Tutaj jedenastego sierpnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zaparkował, tarasując wjazd, Ford Sierra lub Ford Escort w kolorze kości słoniowej. Proszę Państwa, samochód ten będzie miał bardzo istotne znaczenie w sprawie, którą za chwilę zrekonstruujemy.
Stań bardziej tam w poprzek koło bramy.
No to ruchy, to raz, raz, podprowadzisz mnie kawałek do tyłu, no nie?
Dobra, to dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Stój tu chwilę, ja raz, raz to postaram się załatwić i wracam.
To stary, szybko się owijaj, nie?
jedenastego sierpnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku tysiące ludzi na całym świecie oglądało niezwykłe wydarzenie – zaćmienie słońca. Coś takiego zdarza się raz na wiele, wiele lat. Zjawisko to w Polsce było tylko częściowo widoczne, jednak ludzie szukali wszelkich sposobów, żeby je oglądać. Nie wszyscy jednak tego dnia pragnęli oglądać słońce.
Ale super widać przez to poezja w oglądaniu.
No, następnego już chyba nie zobaczymy.
Co ty, my jesteśmy nieśmiertelni.
Dawaj kasę.
O Jezu!
Szybciej, kurwa, nie dyskutuj. Dawaj, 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 ruchy. Dawaj. Dawaj, spierdalamy.
Dawaj, kurwa, ty.
Zaskoczona kasjerka niewiele pamięta. Nie potrafi też odtworzyć przebiegu zdarzeń. Wie tylko tyle, że napastnikiem był mężczyzna w młodym wieku. Policja czeka na informacje od państwa, którzy znają sprawcę bądź sprawców tego napadu. Najprawdopodobniej było ich dwóch lub trzech. Mężczyźni ci w dniu jedenastego sierpnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku około godziny dwunastej pięćdziesiąt zaparkowali samochód przy ulicy Topolowej w Wałbrzychu. Policja czeka również na informacje o tym samochodzie. Mógł to być Ford Escort lub Ford Sierra. Na pewno był w wersji dwudrzwiowej z szyberdachem. Kolor tapicerki i lakieru kość słoniowa.
Na tylnej szybie napis reklamowy. Pierwsze litery numeru rejestracyjnego to W. W kombinacji cyfr była dwójka. Na informację w tej sprawie czeka oficer dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu pod numerem telefonu kierunkowy zero siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia trzysta sześćdziesiąt. Proszę też dzwonić do Wydziału Kryminalnego Wałbrzyskiej Policji pod numer telefonu zero siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dwieście trzynaście. Na prośbę wałbrzyskiej policji mamy dla Państwa komunikat. W dniu dwudziestego czwartego października dziewięćdziesiątego dziewiątego roku około godziny czwartej trzydzieści z pociągu relacji Jelenia Góra Bielsko-Biała między stacjami Czarny Bór a Boguszów Gorce została wypchnięta młoda dziewczyna wracająca z dyskoteki w Sędzisławiu koło Jeleniej Góry. Policja i rodzina poszkodowanej zwraca się z prośbą do wszystkich pasażerów jadących tego dnia tym pociągiem. Może ktoś z Państwa był świadkiem tego zdarzenia lub widział coś nienaturalnego w zachowaniu się osób towarzyszących dziewczynie. Poszkodowana to Sylwia Guzik, mieszkanka Boguszowa Gorce. Została znaleziona przez pracownika pobliskiego tartaku około godziny ósmej rano. Miała złamane obie nogi, jej organizm był mocno wyziębiony. Wszelkie informacje prosimy kierować do Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu pod numer telefonu do oficera dyżurnego zero siedem cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia trzysta sześćdziesiąt lub do Wydziału Kryminalnego tej policji pod numer zero siedem cztery osiemdziesiąt cztery dwadzieścia dwieście trzynaście. A teraz w skrócie przypomnijmy sprawy podjęte w tym odcinku. dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Wałbrzychu około godziny dziesiątej pięćdziesiąt nieznany dotychczas mężczyzna zaatakował i pobił listonosza w budynku przy ulicy Armii Krajowej siedem. Policja prosi o kontakt telefoniczny osoby, które na podstawie portretu pamięciowego mogą pomóc w identyfikacji sprawcy napadu. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku około godziny ósmej pięćdziesiąt do Urzędu Pocztowego przy ulicy Broniewskiego sześćdziesiąt pięć w Wałbrzychu weszło dwóch zamaskowanych mężczyzn. Jeden z nich steroryzował kasjerkę pistoletem i ukradł z kasy pewną sumę pieniędzy. Policja poszukuje mężczyzny z portretu pamięciowego. Zwraca się też do tych z Państwa, którzy mają inne informacje mogące ustalić sprawców napadu i jego okoliczności.
ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Wałbrzychu około godziny trzynastej trzydzieści nieznany dotąd sprawca zaciągnął do piwnicy i usiłował zgwałcić sześcioletnią dziewczynkę. Policja prosi o pomoc tych z Państwa, którzy rozpoznali mężczyznę z portretu pamięciowego. jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku około godziny dwunastej pięćdziesiąt nieznany sprawca uzbrojony w broń palną dokonał napadu rabunkowego na kasjerkę w siedzibie Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych, mieszczącej się w Wałbrzychu przy ulicy Topolowej. Policja poszukuje świadków napadu. Prosi także o informacje na temat samochodu marki Ford Escort lub Ford Sierra, którym sprawca lub sprawcy uciekli z miejsca zdarzenia. Przypominam, że osoby występujące w scenkach to aktorzy statyści. Proszę ich nie wiązać ze sprawami czy sprawcami, tylko miejsca i wydarzenia, które rekonstruujemy, są prawdziwe. Liczymy na to, że po obejrzeniu tego programu dostarczycie Państwo policji informacji, które już wkrótce pozwolą złapać sprawców tych przestępstw. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie Telewizyjnego Biura Śledczego za tydzień. Dobranoc Państwu.